Od 13 grudnia 2014 roku obowiązuje nowe prawo wspólnotowe dotyczące znakowania żywności. Wprowadzenie do obrotu produktów spożywczych w opakowaniach dostosowanych do nowego prawa uwidoczniło błędy popełniane przez producentów na etapie projektowania opakowań. Błędy te nie wynikają ze złej woli producentów, ale spowodowane są niewłaściwą weryfikacją projektów graficznych, za którą odpowiada producent. Na etykiecie muszą znaleźć się nazwa żywności, wykaz składników, wszystkie składniki lub substancje powodujące alergie, a także informacja o ilości netto żywności, wartości odżywczej produktu, specjalnych warunkach przechowywania, ilości składników oraz dacie minimalnej trwałości lub terminie przydatności do spożycia. Błędy odnotowane w ostatnich miesiącach przez Laboratorium Żywnościowe TÜV Rheinland Polska dotyczyły przede wszystkim takich kwestii jak nazwa produktu wprowadzająca konsumenta w błąd, brak źródła pochodzenia oleju lub tłuszczu roślinnego w wykazie składników, brak wyróżnienia składników powodujących alergie lub reakcje nietolerancji, Prawidłowość oznakowania żywności kontrolują Inspekcja Handlowa, Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych, Inspekcja Sanitarna, a także Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Za nieprzestrzeganie przepisów prawa przewidziane są kary pieniężne. Ustalając wysokość kary, uwzględnia się stopień zawinienia, stopień szkodliwości czynu, zakres naruszenia, dotychczasową działalność przedsiębiorcy funkcjonującego na rynku, a także wielkość produkcji zakładu.